So I do it like you.
Cześć moi drodzy, przed chwilą mieliście okazję zobaczyć jeden z ważniejszych dla mnie do tej pory wywiadów. Jestem przekonany, że takich wyzwań przede mną dużo więcej, ale chciałbym się z wami też podzielić moimi wyjątkowymi wakacjami, na których miałem okazję być razem z marką Ciroc. Zobaczcie coś niesamowitego, coś co na mnie wywarło naprawdę duże wrażenie i z całego serca życzę wam, żebyście też trafiali na takie możliwości, żeby na takie wakacje móc polecieć. Miłego oglądania.
First things first, bring all your friends and leave the boring ones, we ain't in it then. We just here to have a good time, celebrate the good life. Second of all, you can turn us down, and if you ain't with us, better
Hello, my friend from Mauritius. This is my first visit here and I'm so excited.
celebrate the good life. Yeah, we here to party. Oh no, don't hurt nobody. We just here to have a good time, celebrate the good life.
Cześć, słuchajcie, do tej pory myślałem, że raj to jest w mojej głowie, jak myślałem o swoich marzeniach, a teraz to wiem, gdzie jest raj. Po kilkunastu godzinach lotu wreszcie wylądowałem i jestem tu, Mauritius, tu jest niesamowicie. Co ciekawe, już za chwilę zjadą się kolejni przedstawiciele z różnych krajów, osobowości, ale to będą również talenty, które będą pokazywały, które będą wprowadzały coś niesamowitego, czyli Ciroc Pineapple. Bardzo się z tego cieszę. Czeka na nas bardzo dużo atrakcji, jestem bardzo podekscytowany, już się nie mogę doczekać, kiedy wszyscy przyjadą, kiedy wszystkich poznam, no i kiedy wreszcie wejdę do oceanu.
Clap your hands and step to this. We got no reasons to stress, we living. Big homie put me on, he said it's celebrating winning every day, we free now. Maybe better liberation is the key now. Take shots straight, there's no other route. Put your hands in the air, shall you get down?
First things first, bring all your friends and leave the boring ones, we ain't in it then. We just here to have a good time, celebrate the good life. Second of all, you can turn us down, and if you ain't with us, better turn around. We just here to have a good time, celebrate the good life. Yeah, we here to party. Oh no, don't hurt nobody. We just here to have a good time, celebrate the good life.
Stolen property. Ba reng? Ba re stolen property. Ba dia dikoša.
DJ Dimples, DJ Dimples, Lection baby,
Ka ba re ke tseo.
Moi drodzy, gdzie jesteśmy? Oczywiście pływamy na katamaranie między wyspami. Jest niesamowicie, ponieważ spotkałem bardzo dużo wspaniałych osób znanych na całym świecie. Są to osobowości, z którymi mam okazję rozmawiać. Bardzo się z tego cieszę. A co jest nieprawdopodobne, to to, że zaraz skoczę do oceanu i będę sobie pływał, dlatego życzę Wam wszystkiego najlepszego i już uciekam. Do zobaczenia.
Lwena re bo morepa ba mapantsola mankasola uzothola Bathula, we in the club nabo no no. Mina ngifuna loya nawe sibono. Later on senze zasebusuku ama-hustler ngenza igame ngathi ama-hobo 'cause it needs change. The swag game cloud tlatsa ke di jele bosso and I blow my with a mean face. So it took us in my kasi. So it took us in my darling, mina ngikhule ghetto right dusty. Ngithi kusazoba mnandi la eMzansi, thina siphila i-ghetto life kasi. Yona le life ongayifateli phela mina ngikhulele estradeni, wena ugogo kudala kuvalele ejakdeni.
Moi drodzy, dzień drugi dobiega końca, ale to jeszcze nie koniec. Jesteśmy w hotelu Beach Rouge, gdzie przyjechaliśmy na wspaniałą kolację. Przed chwilą miałem okazję rozmawiać z prasą. Oni mnie przecież nie znają. No ale wytłumaczyłem, kim jestem i byli żywo zainteresowani. Zatem pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia jutro. A jutro też bardzo dużo ciekawych rzeczy będzie się działo.
Think about Lesotho la me like ngwanyana high. Take it go tswa ko kasi like ba batho high. She riding my back.
Moi drodzy, wpadłem tu tylko na chwilę, żeby powiedzieć Wam, że po pierwsze kolacja była niesamowita, po drugie widzieliśmy niesamowity pokaz zimnych, sztucznych ogni na plaży, a teraz co? A teraz impreza, dlatego uciekam, ponieważ trzeba się bawić do samego rana. Do zobaczenia.
Like boogie, do it like niggas in the scary movie, do it like goofy, do it like niggas checking out of We making big bucks, moving it like in big trucks, tricking them like we nunchucks, looking it like we handcuffs. Smash, it's chuck, we in the club.
Fall down for what?
Mastercraft on the beat.
DJ X Clue Let's go!
Somebody must to love me tonight. Love me tonight.
Moi drodzy, to było niesamowite. Dzień trzeci, tak? Dzisiaj mamy dzień trzeci. Przypłynęliśmy na prywatną wyspę. Płynęliśmy tu półtorej godziny łódką, na której działa się niezła impreza. Zresztą to wszystko było nagrywane kamerami, które latały nad nami. Mam nadzieję, że będzie okazja, żeby to zobaczyć. No a następnie zjedliśmy przepyszny obiad z widokiem na ocean, a teraz się opalamy, pływamy, no i korzystamy z tej pięknej pogody. Coś niesamowitego, naprawdę chciałbym, aby każdy miał możliwość spróbowania takich przygód, jakie mam okazję próbować właśnie tutaj.
Má bá mi lọlé. Oya look my face, àbí mo jọmọdé, èmi ò bá ẹ ṣeré. Somebody must to love me tonight.
Moi drodzy, no i stało się. Po kilkunastu godzinach lotu i 3 dniach zapowiadania jestem na globalnej imprezie launchującej Ciroc Pineapple. To dla mnie olbrzymi zaszczyt móc być częścią tego eventu. Są tu niesamowite osobowości. Nie ukrywam, że nagrywam tę zapowiedź przed rozpoczęciem imprezy. Wiecie dlaczego? Bo już za chwilę nie będę w stanie tego nagrywać. Do zobaczenia.
Mo ti sọ fún ẹ pé I don't come here to play. Ṣó ya wèrè, má bá mi lọlé. Oya look my face, àbí Jọmọdé, èmi ò bá ẹ ṣeré. Somebody must to love me tonight. Love me tonight. Somebody must to love me tonight. If you chop my money tonight. Somebody must to love me tonight. You must love me tonight. Somebody must to love me tonight. If you chop my money tonight.
Yeah, somebody let's go. Love. If you drink my wine, you get dirty wine. If I buy some rock, make that booty pop. If I make it rain and I buy champagne, I'm 42K. I'm no big game, I'm no big play, play. I don't spend it, no make sense. If I no see return on investment, you suppose know that me be the best. See the S on my chest, leave the rest, me them vex. Eh? Yeah, so today, not today. Wind your waist when exclusive they play. When exclusive they play, make it wind your waist to the tune and the bass and the place till I crazy.
Little mama, I know that you came here with your man, it don't matter.
So I do it like you.